Szepty horroru. Cmentarzysko w koronach drzew. Autor Magda Bebel.
Na tegoroczne wakacje zupełnie nie miałem planów. Skończyłem studia, pedagogikę specjalną i ubiegałem się o przyjęcie do jednej ze szkół. Wyniki rekrutacji miały się pojawić za kilka tygodni. Aby jakoś produktywnie spędzić wolny czas i zarobić trochę pieniędzy, zgłosiłem się na ochotnika do pełnienia funkcji opiekuna na obozie dla nastolatków. Przeszedłem odpowiednie kursy i miałem stosowne wykształcenie, więc spełniałem wszystkie wymagane warunki. Nieustraszeni. Pod takim hasłem odbywała się tegoroczna edycja kolonii. Pamiętam, że na początku bardzo mnie ona rozbawiła. Drzewiska były niewielką, zwyczajną wsią. Jej nazwa wzięła się zapewne od nieprzeciętnie wysokich i rozłożystych drzew, wśród których prym wiodły jesiony i dęby. Czy miejscowość ta z czegoś słynęła? Chyba tylko z ostatnich doniesień o zaginięciach kilku przypadkowych osób. Jednak gdzie się takie przypadki nie zdarzają? Ludzie podejmują różne decyzje, nie o wszystkim informują jednak najbliższych. Tak wtedy o tym myślałem. Nadleśnictwo w Drzewiskach pozwoliło na swoim terenie urządzić tegoroczne kolonie. Zadbano przy tym o zapewnienie w pełni bezpiecznych warunków dla wszystkich uczestników. Leśna polana, idealna pod rozbicie namiotów, zadaszona stołówka, schludne łazienki z prysznicami, a przede wszystkim dużo ciszy i spokoju. Zdawało się, że ten obóz przetrwania będzie jak wyśmienity urlop w sielskiej atmosferze. Pierwsze dni minęły bez żadnych przykrych incydentów i nieoczekiwanych zdarzeń. Piękna pogoda, zdyscyplinowana grupa podopiecznych, aktywny wypoczynek na świeżym powietrzu. Codziennie obowiązkowo wędrówka po lesie, gdzie ćwiczyliśmy orientację w terenie czy budowanie szałasów. Udzielaliśmy też dzieciakom wskazówek odnośnie samoobrony i szukania schronienia. Jak się później okazało, szybko musieliśmy zastosować tę wiedzę w praktyce. Wracając z popołudniowych zajęć, usłyszeliśmy między drzewami niespotykany dotąd szmer. Poleciłem mojej pięcioosobowej drużynie, abyśmy przystanęli na chwilę w bezruchu. Pomyślałem, że to na pewno jakieś niegroźne zwierzę, którego nie chcielibyśmy wystraszyć. Moi podopieczni byli natomiast przekonani, że to zaplanowany element dzisiejszych zajęć. Staliśmy tak kilka chwil w zupełnej ciszy, aż nagle z zarośli wybiegł rozpędzony dzik. Wszyscy bez zastanowienia zaczęli wskakiwać na drzewa. Niebywały spryt, pomyślałem wtedy, widząc tempo działania mojej drużyny. Kiedy zwierzę zniknęło z pola widzenia, odczekaliśmy jeszcze moment i głodni oraz rozemocjonowani ruszyliśmy na kolację.
Dziś czekała mnie bezsenna noc. Nadeszła moja kolej nadzorowania zmian warty. Co 2 godziny od 19 do 6 rano miałem doglądać, aby każda kolejna para wartowników bezpiecznie dotarła na wartę i wróciła do swoich namiotów. I tak właśnie było. Aż do północy. Wtedy znów z zarośli dobiegł szmer. Taki sam jak podczas popołudniowej wędrówki. Zdawał się jednak dużo głośniejszy, co przecież musiało oznaczać, że był bardzo blisko nas. Gwiaździsta noc, wokół las. Pod opieką młodzi ludzie, a we mnie wzbudził się niepokój. Agata i Eryk, para wartowników, którą właśnie prowadziłem do namiotów, też usłyszała te dźwięki. Pomimo półmroku zapewne zauważyli też mój nieco przejęty wyraz twarzy.
Może zrobimy mały obchód i sprawdzimy, o co chodzi?
Zapytał Eryk, a w jego głosie była wyczuwalna ekscytacja.
Możliwe, że jakiś zwierzak potrzebuje pomocy.
Agata postanowiła wywrzeć na mnie dodatkowy nacisk. Obydwoje zapewne już czuli zew zbliżającej się przygody. Nie byliśmy jednak odtwórcami filmu akcji, a ja nie mogłem narazić podopiecznych na niebezpieczeństwo. Odprowadziłem ich do namiotów, a sam ruszyłem w stronę zarośli. Otaczające mnie wysokie i rozłożyste drzewa pod osłoną nocy wyglądały szczególnie przerażająco. Padające na leśną ścieżkę cienie gałęzi przypominały wielogłowe węże gotowe do ataku. Drzewiska. No tak, nazwa tej wsi nie wzięła się przecież znikąd. Próbując poskromić własną wyobraźnię, zbliżyłem się do miejsca, z którego dochodziły osobliwe odgłosy. Okazało się, że powodem całego zamieszania była jedynie mała, okaleczona sarenka. Leżała w krzakach, wystraszona i zapewne spragniona, nie mogąc się ruszyć. Nie znam się na obrażeniach, zwłaszcza u zwierząt, jednak te wyglądały na głębokie zadrapania. Czyżby jakiś drapieżnik? Z kolejnej chwili zamyślenia wybił mnie rozradowany okrzyk Agaty.
Mówiliśmy, że nie ma się czego obawiać i że z pewnością ktoś potrzebuje pomocy.
Wrzasnęła, a jej głos odbił się echem. Ona i Eryk podążali za mną zapewne od dłuższego czasu. Jakim cudem się nie zorientowałem? Po pierwsze, w lesie nie należy krzyczeć. Po drugie, przychodząc tu samowolnie, złamaliście regulamin. I jutro będziemy musieli o tym porozmawiać. Odparłem najbardziej stanowczym tonem, na jaki było mnie stać. Jednak korzystając z ich obecności, postanowiłem uratować cierpiącą sarenkę. Nie było to jednak możliwe, bo jej cieniutką nogę oplótł korzeń ogromnego drzewa, pod którym leżała. Pomimo usilnych starań całej naszej trójki, zwierzęcia nie udało się wydostać.
Przypomniałem sobie wtedy słowa tutejszego leśniczego, który mówił, aby w takich sytuacjach dzwonić o każdej porze dnia i nocy. Wyjąłem więc telefon w nadziei na znalezienie zasięgu. Nie zdążyłem jednak nawet spojrzeć na ekran, bo nagle ktoś uderzył mnie w dłoń tak mocno, że smartfon wypadł mi z ręki, co wywołało chwilową konsternację. Gdy się po niego schylałem, poczułem, jak coś oplata mnie na wysokości klatki piersiowej. Wszystko, co się później działo, trudno w ogóle opisać. Nagle usłyszałem przeraźliwy krzyk Agaty i Eryka. Nie mogłem się jednak odwrócić w ich stronę, bo w tym samym czasie poczułem, że coś zaczyna mnie unosić. Tym czymś była owinięta teraz wokół całego mojego ciała gałąź drzewa, pod którym znalazłem sarnę. Wszystkie pobliskie dęby i jesiony zaczęły złowrogo szumieć w rytm melodii, którą teraz w obliczu ogromnego przerażenia utożsamiałem jedynie z marszem pogrzebowym. Ich korony rozłożyły się i wiły w przeróżne strony, co znów pozwalało skojarzyć się z wężami. Gałąź bawiła się mną niczym niemowlak kolorową grzechotką, rzucając na wszystkie strony. Ból był nie do opisania. Jedynie przypływ adrenaliny sprawił, że nie straciłem przytomności. Dzięki temu, będąc unoszony na ogromną wysokość, mogłem dojrzeć coś jakby cmentarzysko w gęstych koronach drzew. Na gałęziach zwisały bezwiednie zapewne martwe już ciała innych ofiar. Mężczyźni, kobiety, a nawet dzieci stanowiły teraz ozdoby dla lasu zawieszone niczym bombki na choince. Czy to las jest miejscem zaginięć wszystkich tych mieszkańców okolicy, którzy nie wrócili ostatnio do domów? Poczułem, że zaczyna mi brakować powietrza. Co z Agatą i Erykiem? Czy żyją? A może udało im się uciec? Byłem już bliski utraty przytomności, gdy znajdującą się kilkanaście metrów pode mną leśną ścieżkę rozjaśniły światła nadjeżdżającego samochodu. Wtedy wśród drzew błyskawicznie zapanowała cisza i korony dotychczas rozpostarte jakby nagle się zamknęły, pozostawiając swoje ofiary niewidocznymi dla ludzkiego oka, w tym także i mnie. Co teraz? Teraz przyglądam się tym rytuałom niemal co noc. Przyglądam się też mojemu ciału, które wisi bezwiednie, oplecione przez gałąź. Tak, stałem się drzewem. Tym, które dosłownie wydusiło ze mnie całą energię i ją pochłonęło. Widzę i słyszę, co dzieje się wśród gałęzi. Nie mogę jednak nic zrobić. Jestem częścią cmentarzyska w koronach drzew.
Zasubskrybuj Szepty Horroru, aby nie przegapić żadnej strasznej historii. Czytał Tomasz Osica.